Dziękuję, panie burmistrzu, za informację i rytm historyczny. Doskonale ten temat jest mi znany. Prześledziłam i sprawę przy budowy Centrum Kultury i basenu. To nie jest tak, że się tym nie interesuję, bo jeżeli coś robię, to staram się robić profesjonalnie i nawet cofam się do historii, żeby wyrobić sobie zdanie. Tutaj zabrakło mi jednej rzeczy. Wprost odpowiedzenia na pytanie, bo pan odpowiedział na okrągło, a no tak jakby się pan obawiał odpowiedzieć wprost, ale to już abstrahując od tego. Brakuje mi jednej rzeczy, że pewne rzeczy do tej pory w ramach jakby standardów i dobrej praktyki współpracy między panem burmistrzem a radą polegały na komunikacji takiej, że radni się dowiadywali o pewnych rzeczach wcześniej. Natomiast tutaj pan postawił radę przed faktem dokonanym. Proszę bardzo, wykładam mój pomysł, biorę za nią odpowiedzialność, za niego odpowiedzialność, przepraszam. A tak naprawdę my jako rada nie mieliśmy nic w tej materii do powiedzenia, nie mówiąc już o mieszkańcach, którzy, no nie wiem, czy z takim entuzjazmem będą patrzeć w przyszłość i spodoba im się ten obiekt. Skąd inąd zaznaczam, że projekt jest świetny, żeby tu nie było w ogóle dyskusji. Ja bym go widziała gdzieś na osiedlu domów, bloków jako taki bazarek, ale może niekoniecznie u nas. Dziękuję.